Te kwiatki, choć na pierwszy rzut oka ładne, nie okazały się dobrą inwestycją. Więc ucząc się i troszeczkę Was na moich błędach, nie polecam szczególnie zakupu tego zestawu. Jeżeli jednak chcecie zobaczyć, z czego się składa, zapraszam do oglądania dalszej części filmu. Siema, jakiś czas temu, już chyba z rok, kupiłem w supercenie, bo raptem za dwie dychy zestaw takich żonkili. No, wtedy to się wydawało, że no, żyć nie umierać, takie wspaniałe części, a rok temu to właściwie zaczynałem moją przygodę z Bricklinkiem. No i na pierwszy rzut oka wydawało się, że takie świetne technikowe łączniki w kolorze zielonym, liściokształtne, modyfikowane plejty, płatki, które są wykonane z tarczy, no to będzie po prostu gotowy zarobek i nic tylko spijać śmietankę z tak dobrego zakupu. A szczególnie, że zaraz pojawiła się niezła promka na Allegro i kupiłem 5, tak, 5 paczek takich oto kwiatków. A żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo, 5 paczek kwiatków po 42 ziko, co patrząc teraz okazało się błędem podwójnym. Po pierwsze kupiłem ich za dużo, a po drugie niekoniecznie jest to najlepszy zestaw pod kątem zawartości części. Tak przynajmniej wszystko na to wskazuje na razie. No i 3 przepłaciłem, bo nawet teraz płacąc chyba tam 42 zł z tego co pamiętam, a przy katalogowej cenie 65 wtedy wydawało się to super ceną. Teraz nawet mogę je kupić za 38, a minimum historyczne to 29. Także no nie trafiłem z tymi kwiatkami. Ale co zrobić? Trzeba je rozłożyć, trzeba je wrzucić w szufladki, bo w tych kartonikach to oni po prostu gracą, a wątpię, żeby w przyszłości tak zyskały na wartości, żeby coś na nich jako setach zarobić. Także ja tu robię porządek taki, że wyciągam 4, zostawiam 1, przecinamy te plomby.
I patrzymy, co my w tym seciku mamy. Mamy nienumerowane woreczki. 1, 2, całkowicie osobno zapakowane te modyfikowane plejty. I 3, tutaj cały szpej akslowo-barowy. Ciekawe plejty są zapakowane w jakiś taki woreczek z nieco innego plastiku, mniej szeleszczącego. A tutaj mamy instrukcję. Instrukcja z takiego papieru, może nie całkiem makulaturowego, ale nieco niższej jakości. Pokazuje nam, jak te kwiatki składać, jakie pięknie kwiatem do góry, mocno trzymając w garści wręczać i właściwie nic tutaj więcej ciekawego nie ma. Z czego się składają te kwiatuszki? Mamy tutaj bary trójki białe, bary trójki złote, mamy czwórki bary reddish brown, mamy takie konektory sand greenowe, mamy takie mocowania barów. One chyba gdzieś w Ninjago występowały jako jakieś tam bronie czy inne sztandary w kolorze jasno-szarym. Mamy dużo, dużo technikowych aksli w kolorze czarnym i takie akslowe konektory w kolorze żółtym. To ta przegródka. Tutaj widzieliście te modyfikowane plejty liście. Ładna część, ale na razie żadnej takiej nie sprzedałem. A tutaj mamy konektory akslowe dwójki, mamy pomarańczowe stożki, mamy disze trójki żółte, tarcze białe i żółte, a taki oto konektor pinowo-akslowy i aksle trójki. I najczęściej sprzedawaną i właściwie jedyną w dużych ilościach sprzedawaną częścią z tych zestawów to są właśnie aksle trójki, bo one generalnie sprzedają się bardzo dobrze i całkiem nieźle sprzedają się te czarne aksle dwójki. Z pozostałych elementów nie wiem, czy cokolwiek poza może brązowymi barami sprzedałem, także szykuje się zasypanie szufladek całą masą części, które niekoniecznie sprzedam. Albo przynajmniej niekoniecznie szybko sprzedam. Dobrze, ja tutaj teraz to wszystko podzielę z wszystkich pięciu paczek i za chwilę się słyszymy, widzimy w podsumowaniu finansowym teoretycznych zysków, jakie te zestawy mogą przynieść. I tak wygląda przesegregowany zestaw. Tacka znowu się przydała. Jak widać, mamy 16 rodzajów klocków. W sumie jest 216 elementów w zestawie, plus 3 dodatkowe, czyli 219. Jak widać, cała masa tych konektorów akslowych, cała masa samych aksli czarnych, sporo barów, dużo tarczy białych i żółtych. A tutaj mamy konektory, piny, czy pinowe z akslem. Tu mamy konektory akslowe. A tutaj mamy też konektor akslowy z zawiasem. Tam mamy stożek, tam mamy disze. Tutaj najlepsza część, czyli aksle trójki. Trzy dodatkowe elementy to te trójkowe bary plus tuleja. A tak jak powiedziałem, w sumie 219 elementów z tymi trzema dodatkowymi. Kupiłem za 42. Wartość katalogowa 65. Teraz poniżej 4 dych spokojnie kupicie. A zwrot teoretyczny 107 zł, więc sporo. Trzeba przyznać, ponad dwukrotność, no tylko żeby zwrot osiągnąć, to coś się musi sprzedać, tak? I co z tego, że te liście są piękne i dają jakieś fajne możliwości robienia różnych gęstych dżungli, a również nie tylko być zastosowane w kwiatkach, jak no nie bardzo się do tej pory sprzedawały, chociaż teraz, gdy jest ilość poszczególnych elementów, może ktoś się jednak na coś z tego skusi. To jest w ogóle chyba problem tych zestawów kwiatowych, że co prawda posiadają mnóstwo rekoloryzowanych elementów, ale jak ze sprzedażą, to już chyba różnie z tym bywa, no ale dla urozmaicenia zawsze warto mieć. Także osobiście drugi raz bym pewnie nie kupił i też Wam nie polecam jako taką podstawę budowania swojego magazynu klockowego. Są elementy, które się po prostu szybciej sprzedadzą i chyba w takie jednak należy bardziej inwestować. A jeżeli jesteście zainteresowani złapaniem czegoś z tego, co tutaj widzicie, zapraszam do sklepu. A w międzyczasie albo zamiast do komentowania o waszych wpadkach inwestycyjnych albo może o sukcesach, bo o tym też warto by było posłuchać. To by było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. I jeszcze mała dokrętka. Tak jak widzicie, już prawie wszystko spakowane. Ale taka ciekawostka, od momentu, gdy po raz pierwszy, czyli rok temu około, wziąłem i rozłożyłem ten zestaw, dodając te wszystkie elementy, Można zaznaczyć, że ceny są jakby obowiązujące na okres albo obecny, czyli ceny, jakie mamy na dziś, albo na czas wtedy, gdy po raz pierwszy wyceniałem poszczególne elementy, po raz pierwszy wprowadzając je na sklep. I wyobraźcie sobie, że wartość klocków zestawu w ciągu tego roku spadła ze 107, bo to jest jakby wartość przy pierwotnym wrzucaniu ich na sklep, do 94. Czyli mamy no, ponad 10% zmiany wartości elementów tego zestawu, czyli gdzieś tam urealniają się powolutku ceny tych klocków. Może dzięki temu łatwiej będzie mi te elementy trochę posprzedawać.